pierwszego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, czwarty dzień dziewiętnastej Elbląskiej Pielgrzymki Pieszej. Siostra Katarzyna z Pomezanii Malbork obchodzi właśnie osiemnaste urodziny. Siostro, jak to jest?
Tak, witam serdecznie.
Jak to jest obchodzić urodziny na pielgrzymce?
Niesamowicie, w życiu sądzę, że nie zaprosiłabym tylu ludzi na moją imprezę, jakbym zrobiła ją w Malborku, a jednak tutaj spotkałam tylu życzliwych ludzi, że naprawdę bardzo ciepło mnie przyjęli, choć mimo, że jestem pierwszy raz i naprawdę składali mi bardzo takie serdeczne życzenia, jakby mnie znali przez wiele, wiele lat. No a tym bardziej, że to osiemnaste to takie postanowiłam, że moją dorosłość oddaję Bogu i dlatego właśnie ta osiemnastka tutaj, a, a nie tam u mnie w domu rodzinnym. No ale też nie ukrywam, że trochę mi ich tutaj brakuje ze mną.
Yy, Siostro, osiemnaście lat, za rok dziewiętnaście, matura, yy, prawda?
Mhm. Tak.
Yy, jakaś szczególna intencja związana z, z, z tym czasem na, na pielgrzymce?
To znaczy między innymi też modlę się właśnie o, o moją maturę. E, właśnie teraz robię też prawo jazdy. Modlę się również za moją rodzinę i w takiej szczególnej intencji, co idę, to za prześladowanych chrześcijan, którzy w Turcji szczególnie mocno są prześladowani, e, za księży, którzy tam służą, żeby dodać im właśnie otuchy i takiej mężnego wyznawania wiary. Głównie dlatego.
Piękny dzień nam się zrobił.
Śliczny, naprawdę, jak na moją rodzinę.
Tak, to specjalnie na tak, na urodziny na pielgrzymce.
Tak, tak, pierwszy dzień, pierwszy dzień tak piękny jest.
E, także życzymy szerokiej drogi po zdaniu prawa jazdy, mało pielgrzymek na drodze, żeby nie zatamowali, nie tamowały ruchu.
Dziękuję ślicznie.
E, no i ogólnie wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję, Bóg zapłać.
I do jedzenia, bo siostra na pewno głodna. <laughs>
Trochę tak, bo to już dwadzieścia kilometrów za nami, więc idziemy coś teraz przekąsić. Dziękuję ślicznie.
Smacznego.